Ciebie.
Cześć, witam w moim serwisie i na naszym kanale w YouTube. Eee, słuchaj, wyobraź sobie, że kupiłeś oryginalnego, pięknego Samsunga Galaxy S dwadzieścia trzy. Idziesz sobie, idziesz, a tu ci telefon upada, zbijają się plecki, zbija się przód, wszystko się zbija. I co teraz? No teraz to same części z Czech oryginałki. Już mam wyjęte z pudełek, ale oryginalne Samsunga plomby na każdym. Eee, wtedy musisz kupić sobie samych części takich jak wyświetlacz taki z ramką, baterię, bo baterii się w Samsungu nie odkleja, nie próbuj nigdy. No i klapka, bo zbita. No i ci się robi tak około tysiąc dwieście złotych za same części. To filarówka dwuletnia, nie? Od premiery. No to co? Na tym kanale bardzo mało o tym pokazuję. To zapraszam. Zapraszam, chodź, zobacz na stół. Zróbmy dzisiaj telefon, gdzie mamy tysiąc dwieście złotych w samych częściach. Okej, jesteśmy już z rzutem na biurko. Tu jest nasz e, rozbity telefon, to jest pudełko od niego. A tutaj jest nowy, nowy oryginalny wyświetlacz, bateria oryginałka Samsunga i oryginałka Samsunga klapeczka. Eee, odkręciłem śrubki, żeby było szybciej. Też leżą z boku. Magia kina. Stara klapka wywalamy. Podważamy sobie w tym miejscu. Idzie później samo i hop, co jest całe N F C. Na bok. Pierwsze teraz co robimy, to odłączamy natychmiast baterię. To samo co w laptopie, nie? Bateria od razu leci. Bo inaczej jak popełnisz jakikolwiek błąd, to masz problem, może płytę szlak trafić. O, to była odłączona taśma i to nie byłem ja. No ale jest tak zbity, więc to już nie robi. Odłączam taśmy. Tak, wiem, powinno być to specjalnym narzędziem plastikowym. Paznokciem jest szybciej. Co ja mogę?
Ok. Tasiemki odłączone wszystkie. No i teraz musimy robić przekładeczkę wszystkich bebechów, nie? Eee, wszystko musimy przełożyć. Stąd tam. Odkręcam tu śrubeczki tego dolnego panelu. Patrzę, czy są śruby nieidentyczne. Myślałem, że jedna jest dłuższa, druga krótsza, to trzeba było zapamiętać, gdzie było. Ale wyglądają na identyki. No i jak jest wszystko o ten, to trzeba delikatnie, powolutku, bez żadnego pośpiechu, powyciągać wszystkie te bebechy po dobroci. Dokładnie. Wyjęte. Tak to wygląda. Ten element. I od razu biorę sobie ten korpus nowy. I wiele nie myśląc, natychmiast przedmuchuję całkowicie brudne gniazdo i od razu je wkładam na miejsce. Porównuję tylko, czy wszystkie części są. Tak, są, to od razu pach. Bo później będzie kłopot, że no, skakuj. Dobrze, chyba na miejsce skoczyło. Jakby nie skoczyło, to się śrubek nie da wkręcić, nie? A tu ładnie lekko wchodzą. Więc chyba dobrze to mam zrobione. Mhm. Jeszcze jedna śrubeczka. Dobrze, to mamy przełożone. Tak. Tutaj będzie taśma potem od matrycy. Bateria będzie też nowa. To teraz przekładamy tą stronę. Musimy wziąć płytę główną z aparatami i ze wszystkim delikatnie.
Patrząc, czy nigdzie nie ma śrub oczywiście. O, tu trzeba odłączyć. Paznokciem wolnie śrubokrętem, o. Tak, to zaraz założymy. Yy, mega brudny głośnik. Co mogłem, zrobiłem. Yy, no i teraz całość ta, delikatnie, pomalutku. Żadnych sił tu nie używamy. Jak widać, to, to jest wszystko mega delikatne. Odwracam sobie to do tych aparatów, idę powyciągać. Yy. O, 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 o. Wszystko wyjęte. Tak to po tej stronie wygląda. Ciekawostką jest to, że tutaj nie mamy żadnych termopadów ani elementów do przewodzenia ciepła, nie? Jak zawsze jest, to tutaj nie ma. Porównujemy sobie, czy są identyczne. Tutaj takie przebarwionko, tutaj też. Tutaj trzeba zdjąć to. O. Żeby aparat można było włożyć. Tak, tak. Te styki. Dobra, chyba wszystko się tu zgadza w stu procentach. Mogę wkładać to do tego. I to też powinno chcieć tak wejść. O. A i tak widzicie. Jak się tak robi, że telefon dzwoni co chwilę. Syn jest ważny, ale rozprasza tak samo. To nie sprawdzi się, czy aparaty wszystkie są podłączone. Mogły się odłączyć, nie? Ale są w porządku. Teraz tak. Tak, wiem, powinien być białe rękawiczki. I tak wiem, używam śrubokręta, co jest trochę niezgodne ze sztuką. Ale co to się da tam z tego wydusić, to wydusimy.
Dobra, podłączone. I teraz trzeba tutaj śrubki przykręcić. Do tego już, bo to już chce sobie odpadać. Choć szczerze nie jestem przekonany, czy to robić. Przykręcę na jedną. Przykręcę go na jedną, żeby mi to po prostu się nie, nie chciało tu odłączać i odpadać. Teraz dalej. Eee, no co, mamy płytę przełożoną. Tutaj już mi nie zostało nic. Nic istotnego. Prawda? Wygląda wszystko identyko tak samo. Widać, że to jest oryginał. No więc to idzie na bok. Trzeba wkleić baterię. Zrywam to. Tu już podklejka jest założona oryginalna. Samsunga. Łapię tak, żeby to też wywalam. Te osłonki. No i muszę ją tutaj przykleić. O, tak. Jest założona bateria wklejona, nówka oryginałka. Nawet widać, że ta tu jest po prostu identyczna. Papierki na bok. To to co? Teraz taśmy, nie? Teraz te wszystkie taśmy z powrotem. Zwróć uwagę, że z jednej strony jest main, a z drugiej jest U S B. I ten main to jest płyta główna, main, nie? Czyli główna płyta. No nie wiem, jak to, nie wiem jak to przetłumaczyć poprawnie. O. Ta podklejka, jakby nie było, to trzeba kupić oryginalną podklejkę pod baterię, bo podklejka też przewodzi ciepło. I jak nie zrobisz tego poprawnie, to fajna, nie? Tego tutaj jeszcze po wierzchu pogrubiana. Jak nie zrobisz tej podklejki jak należy, no to nie będzie ci ciepła do wyświetlacza oddawała. I też kolejna istotna rzecz, żeby zawsze e, klapkę case'a, jak masz zrobioną klapkę w telefonie, jeśli taki coś sobie wybrałeś, to zawsze otwórz tego case'a, jak ładujesz telefon.
Dobra. Na pewno skoczyła. I na pewno skoczyła, zrobiła klik, klik. Mamy to. Teraz będziemy zakładali to i będziemy musieli wszystko pospinać. To jest N F C. Ta indukcja. Nie mam innego wyboru, muszę już teraz podłączyć baterię. Jeszcze przedtem sobie jakąś chustkę, gdybym znalazł. Coś. Papier jakiś. To przetrzemy sobie te obiektywy. Dobra. Żeby nie było odcisków palców na obiektywie. No ja tu już nie mam nic do gadania, ja po prostu muszę to podłączyć do prądu. To już wszystko inne jest podpięte, tak. Założyć tą obudowę, wszystko skręcamy na śrubeczki, nie? I włączamy, czy się w ogóle uruchamia. Dobra, prąd poszedł. Taśmę zaginam, ustawiam. Tak, żeby już nie dotykać obiektywów palcami. I zakładamy tego potworka. Najpierw z tej, potem z tamtej. O, klik. Jest, kliknęło.
Witamy w świecie marki Jabłoński Komputery.
Telefon do nas jeden dwa trzy cztery pięć czterysta czterdzieści cztery dziewięć.
Śrubki się skończyły, telefon został złożony. Tej folii nie ściągam. Wciskam power. Jest napis Samsung. Mam nadzieję, że widać. Idę sobie do Was spojrzeć na podgląd. Tak, pięknie widać. Nie odbija Wam się reflektory studyjne. Niech się uruchomi. Mogą być jakieś dane klienta, czy się dane, nawet pinu nie znam tego telefonu, po prostu jakaś tapeta może być. To wtedy albo wytnę ten kawałek, albo zabluruję, no bo to jednak są dane prywatne. Prawda?
Chociaż czy to jest jakieś niebezpieczne, nie wiem. No i tu trzeba narysować jakiś symbol. Działa. Za pięćdziesiąt siedem sekund, tak. Aha, go się teraz wyłączyć nie da, bo on jest teraz... Yy... Da się go wyłączyć sposobem serwisowym. Dla bezpieczeństwa użytkowników Samsunga pozwolę sobie nie powiedzieć jak, ale my serwisanci umiemy taki telefon wyłączyć. Jest na to sposób. Ok, yy, klapki jeszcze nie będę zakładał, bo trzeba przetestować, wszystko działa. Tylko że nie znam ekranu blokady, nie znam pinu, nie znam niczego, no to muszę dzwonić do właściciela telefonu i po prostu poprosić go, żeby podjechał po ten telefon. E, prawda, przy nim go sprawdzić, czy wszystko jest ok, i na samym końcu już przy nim zakleję plecki. E, oryginalną tutaj. O, to mogę już zdjąć. Takie plecki, o. A tego nie będę ściągał. Chociaż dobra. O. I tu jest takie czarne. Nie, pamiętajcie o tym, bo złożysz sobie telefon, zakleisz to i potem musisz odkleić i się może nie udać odkleić, bo nie zdjąłeś czarnych tych nakładek, nie? To jest zabezpieczenie na te styki, to są takie do polaryzacji. Tego nie ściągam, bo to już jest klej. No i to potem na samym końcu sobie pójdzie tak i powstanie taki piękny, odnowiony całkowicie Samsung. Na całkowicie oryginalnych częściach. Dlatego nie nagrywam filmów o telefonach, bo tak wygląda ich naprawa. Tyle jest z tym roboty i, i takie to są filmy właśnie. I... A ten co? Skleimy. Nie? Patrz, o. O, tu jeszcze klej został. No co, ładnie, tylko zbity, nie? No i możemy go puścić, nie? Tam za, za, za pięćset złotych pod Biedronką. Eee, na paliwo potrzebujemy. A spadł nam, no ale działa, działa, tylko się wyładował. Guziki klikają. Nie, nie róbcie tak, skupię żarty. <laughs> Nie róbcie tak, broń Boże, żartowałem. Eee, tak robią. Miałem klienta, który iPhone'a z, yy, który się, a i kupił iPhone'a za jakieś grosze, e, Pro Maxa, e, który wyświetlał róże zamiast loga jabłka, nie?
Tak, no i on nie wiedział, czemu mu... On tylko dlatego do niej przyszedł, że nie wiedział, czemu mu App Store nie działa, a to po prostu był tak Android przerobiony, że no wyglądał jak klon.
Ciebie.
No hej! Odkryj przyszłość zaawansowanej technologii z firmą Jabłoński Komputery. Dołącz do nas, aby obejrzeć ekscytującą serię filmów poświęconych nowoczesnej elektronice. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i kliknąć ikonę dzwonka, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi treściami. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia!